Ja ci k***wa zaraz pokażę. Pokażę. Pokażę.
Ty spisałeś mnie na straty, a ty sam nie więcej warty. Miłość to nie żarty, a ty dalej tak uparty. Ciągle w przekonaniu, że prawdziwie jej nie kocham. By tylko mieć ten pieniądz, to nie jest prawdą, zobacz na swój dorosły rozum, powiedzmy sobie tak. Czy jechałbym te kraje, by wyciągnąć parę złotych, czy rozumu tobie brak? Przelicz, przekalkuluj, czy to wszystko ma swą cenę. I jeszcze więcej powiem i na drobne to rozmienię. Kocham ją prawdziwie, przecież widać nie za ile. Czy w końcu to zrozumiesz, że kocham ją za to, co zrobiła dla mnie, uwierz, bo stała się aniołem w najtrudniejszych dla mnie chwilach. Kochamy się prawdziwie, a ty rób siebie debila. Pomyśl zanim powiesz i wbij sobie do głowy, że bez sensu było jechać przez ten kraj dla paru złotych. Ty kradłeś po kioskach, będąc w moim wieku i reprezentowałem Polskę, grając koncerty. Człowieku, pracowałem uczciwie, zarabiałem swe pieniądze. Niczego, co mnie mówisz, nie mam na swym koncie. W domu czasem ciężko, może czasem coś brakuje, ale nie mam tej tragedii, o której mówisz, rozumiesz?
Ja ci k***wa zaraz pokażę.
Nie piję, nie palę, nie biorę narkotyków, nie będę jej namawiał. Może tyś był na odwyku. Nie piję, nie palę, nie biorę narkotyków, nie będę jej namawiał. Może tyś był na odwyku. Nie piję, nie palę, nie biorę narkotyków, nie będę jej namawiał. Może tyś był na odwyku. Nie piję, nie palę, nie biorę narkotyków, nie będę jej namawiał. Może tyś był na odwyku. Nie masz prawa mi ubliżać, nie dorastasz mi do pięt. Ja nie jestem byle czym, a ty kim ty jesteś, wiesz? Kiedy krzywdzisz swą rodzinę, wyzywasz bez powodu, to jak mam cię nazwać? Prowokator, gnoj smrodu? Miło by ci było, gdyby ktoś się tak traktował, gdyby każdy cię wyzywał, to jakbyś się zachował? Mówisz taki jesteś, bo to cała easy wina. Ja popatrzę teraz głębiej, pewnie inna jest przyczyna. Twoja rozbita rodzina, ta poprzednia, znasz klimat? Czy to jest ta przyczyna twojego zachowania? Zamiast wybrać rolę ojca, ty wybrałeś rolę drania. Brak pohamowania i szacunku dla kobiet. Wyzywasz swoją żonę, jesteś chamem, tak powiem. Słuchaczu, weź się dowiedz, że fałszywy jest ten człowiek. Postawię dziś na swoim, a i tak się nie obronisz. Na miłości nie zabronisz, która jest prawdziwą siłą. Na pochybę wszystkim, którzy chcą, by jej nie było. Chyba ci się śniło, że my się rozejdziemy. Na zawsze będziemy razem właśnie, bo tego chcemy. Ta miłość warta ceny i niech w materialnej sobie to uczucie nie wygaśnie. A tym tekstem ci odpowiem na wszystkie twe zarzuty skierowane w moją stronę. Czy chcesz tego, czy nie, wezmę Anię i tak za żonę.
Ja ci k***wa zaraz pokażę.
Nie piję, nie palę, nie biorę narkotyków, nie będę jej namawiał. Może tyś był na odwyku. Nie piję, nie palę, nie biorę narkotyków, nie będę jej namawiał. Może tyś był na odwyku. Nie piję, nie palę, nie biorę narkotyków, nie będę jej namawiał. Może tyś był na odwyku. Nie piję, nie palę, nie biorę narkotyków, nie będę jej namawiał. Może tyś był na odwyku.
Ja ci k***wa zaraz pokażę. Pokażę.